Witajcie, tu Robert Cyżan, Szkoła Forex Step by Step. Dziś sobota, czas stop na rynkach. Mamy 14.11.2020, godzina 12:45, a więc pora obiadowa. I tak, dziś zupełnie coś innego. Pomyślałem, że ciągle były te DAXy, te amerykańskie indeksy i tak dalej, i tak dalej. A dziś dla odmiany przyjrzymy się chińskiemu Hang Seng. To też chiński indeks, całkiem ciekawy, więc warto na niego luknąć. Ok, pierwsza ważna informacja jest taka, że Hang Seng, czyli Chiny, nie, ogólnie <laughs> Chiny, w większości poradziły sobie z koronawirusem. Przynajmniej oficjalne informacje mówią, że co prawda występują jakieś zarazy, ale są one raczej rzadkie i nie ma ich często, tak? Więc generalnie gospodarka tam funkcjonuje już na normalnych obrotach. Co za tym idzie, są one kilka miesięcy do przodu niż Europa czy też Ameryka, które tak naprawdę dopiero przechodzą w decydującą tak jakby bitwę, tak, przeciwko tej epidemii. Co prawda mówi się, że już są gotowe te szczepionki i tak dalej, no ale z tego, co tak słyszałem od specjalistów z zakresu właśnie tych chorób zakaźnych, no to mówi się, że te szczepionki tak naprawdę są dopiero w trzeciej fazie, tak naprawdę w trzeciej fazie badań klinicznych. Co za tym idzie, no to to by oznaczało, że nawet jeżeli, że być może że będzie większa ilość preparatów, które będą zaproponowane, aby leczyć tą chorobę. No, jak to będzie na końcu wyglądało i jakie preparaty zostaną dopuszczone, no to to się okaże. Ostatnio podobno w 99% chyba, o ile pamiętam, czy 90%. No w każdym bądź razie bardzo wysoko działa ten Pfizer jako szczepionka, no ale to są wszystko informacje od firmy, tak, więc jeszcze nie sprawdzone muszą być dopuszczone w trzeciej tej fazie badań klinicznych, więc trudno tutaj coś powiedzieć, jak to się koniec końców zakończy. Ok, to raz. Dwa, patrzymy na Hang Seng. On jest w takim trójkącie, któremu warto się tutaj przyjrzeć. Przepraszam Was, ale mam tutaj pewien problem z myszką. Nie wiem dlaczego, ale już chyba jest dobrze. Ok. A więc jest w takim trójkącie na miesięcznym. Jak widzicie, ostatnie szczyty, moi drodzy, które mieliśmy. Przepraszam Was, ja pozamykam te wszystkie rzeczy, bo nie wiem czemu, ale z jakiegoś powodu otwierają mi się. Coś tutaj jest nie tak z tą myszką, chyba do wymiany. <laughs> No tak, jak się codziennie na tym pracuje, no to wiadomo, no to szybko się zużywa ta technologia. Ok, przyjrzyjmy się tygodniowemu. To taki trójkąt. Zrobimy tutaj zaraz, nakreślimy konkretnie, jakby to mogło wyglądać. Proponuję taki przyjemny żółty kolor. Okidoki. I tak by to wyglądało. Damy nieco większe oddalenie. Tak to wygląda. Do tego dodamy strzałki. W tych trzech miejscach mieliśmy reakcję.
No i raz tutaj na dole. Tak to wygląda. I co tutaj jest ważne? Co tutaj jest ważne? No, generalnie premia, czy też jackpot, jak to się <laughs> mówi, będzie dla tych, którzy odgadną prawidłowy kierunek. I ten prawidłowy kierunek może być tylko góra albo dół. Być może w trakcie naszej analizy uda nam się tutaj coś więcej na ten temat powiedzieć. Ja tutaj będę od razu już te rzeczy, które rozpoznaję, podawał. O, taki prostokącik. Coś takiego. To raz. Tutaj będzie dwa. No i mamy tutaj takie dwa prostokąty, no nie? <clears throat> I teraz, co jeszcze jest ciekawe? No, na pewno ciekawe jest tutaj to miejsce, dlatego że mamy tutaj korektę prostą, która no, wygląda na to, że już jest zakończona. Widzicie? No i teraz pytanie, czy idziemy do góry, czy też jednak będzie jeszcze ten ruch powrotny dotąd i wtedy decyzja co dalej. Na początek ja bym może to tak spróbował, że przedstawię spadkową opcję. Ona by wyglądała, o, jakoś tak. Dlatego, że mierzę tylko ten trójkąt, tak? Tylko ten trójkąt będzie mierzony na tą chwilę. No i tutaj, co poznacie w tym filmie, no to na pewno jest to, że poznacie formację Gartleya. Piękna formacja Gartleya w trójkącie, aż miło popatrzeć. Zobaczymy, jak to wygląda. Czerwony chyba nie, bo już był. Damy może bardziej niebieski. Zobaczymy, jak się sprawdza. No, może być. Przynajmniej wyróżnia się. Wyróżnia się na tym żółtym trójkącie. O, to raz. Jedna nóżka. No i na pewno już rozpoznajecie też drugą nóżkę. I tak. I to jest nasz Gartley. Do tego dodamy kilka wsparć.
Wsparcie numer 1. Hang Seng, chiński indeks cenowy, odpowiednik naszych indeksów, czy też WIG, czy też DAX, cokolwiek. Nie jestem aż takim specjalistą w tym kierunku giełd, dlatego że już bardzo długo się tym tematem nie zajmuję. Natomiast no, jednak temat wykresów nie jest mi obcy, więc wiem, czy jest w tym potencjał spadkowy, czy też nie. Bo gra jest zawsze taka sama, tak? No, można powiedzieć, że mamy tylko opcję albo spadków, albo wzrostów. O, ciutkę niżej, żeby było dokładnie. Ok, wsparcia, moi drodzy, zawsze, zawsze na zielono rysujemy. Zawsze na zielono. Natomiast opory, ja bym powiedział nieco mniejszy. O, tak, tak jest chyba dobrze. I gotowy. I jeszcze raz, hop. I jeszcze raz i chyba starczy na razie. Tak by to wyglądało na tygodniowym. I tutaj mamy taką podbitkę do tego prostokąta. Mamy podwójną reakcję. Jedna reakcja, druga reakcja. Co może sugerować, damy jeszcze większe zbliżenie, no, że tutaj o coś uderzyliśmy i być może pojawią się jakieś spadki. Tutaj mamy, o, coś takiego, co blokuje. Widzicie? To może być dosyć silne miejsce. No, czy faktycznie takie jest? Zaraz się przekonamy. Przechodzimy na D1. Może jeszcze zanim gdyby cena wypadła dołem tutaj z tego prostokąta, no to te spadki mogą nawet potoczyć się, no, No bo nie ukrywajmy, również Chiny są przecież nie korzystają na tym kryzysie, no bo wiadomo, no przecież nie mogą sprzedać swoich produktów, konsumpcja się pogorszyła i produkcja, przez co produkcja też i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy cierpią na tym, to tutaj nie ma o czym dyskutować, że ktoś na tym korzysta, bo raczej ciężko takie coś, ciężko sobie wyobrazić, żeby kiedy wszystkim brakuje, żeby ktoś mógł na tym korzystać. No może jakieś firmy farmaceutyczne, może jakieś instytucje, nie wiem, ktokolwiek, ale generalnie wszyscy cierpią. Nie? Okej, to są opcje spadkowe, czyli to jest wszystko jasne, tak? No nawet te spadki mogą się potoczyć do 8,487. Ważne poziomy, jeżeli uważacie, że będą to bardziej spadki, tak? No to na pewno tutaj ten poziom 13 900, 909, 800, 488, ale w pierwszej kolejności no to jednak jest obrona tego trójkąta, tak? Czyli gdyby cena spadała, no to w pierwszej kolejności uderzy tutaj, w to miejsce i oj, nie to chcieliśmy. Czemu mi się tutaj cały czas coś innego włącza? Nie mam pojęcia. Przydałby się jakiś solidny informatyk, który tutaj regularnie by mnie update'ował. Chętnie się zrewanżujemy jakimiś szkoleniami albo coś takiego, jeżeli ktoś z Was jest chętny i akurat to ogląda i ma taką wiedzę, co i jak. Ok, to raz. Dwa, jeżeli jednak uważacie, że teraz może już tylko rosnąć, to nasza propozycja jest taka. Po pierwsze, wybicie z trójkąta, tak? Na razie jeszcze do tego wybicia nie doszło, ale gdyby do takiego wybicia doszło, to może wyglądać o, jakoś tak. Jedna nóżka. I tutaj właśnie bardziej, no jednak mamy tą formację nietoperza, która mogłaby tutaj do tych poziomów podciągnąć cenę. Co jeszcze możemy? O, jakoś tak bym powiedział. 61,8, czyli o, tutaj. Tutaj jest ważne wsparcie. Należy też zaznaczyć. Nie wsparcie, tylko opór, przepraszam.
Czyli w pierwszej kolejności podbitka do 61,8 to jest, odpowiada 28 579, drugi poziom 29 824 i dopiero wtedy 31 882. Jak to się koniec końców potoczy? No cały ten wzrost bazuje generalnie na czymś takim. O, na takiej linii. Damy temu kolor czarny, żeby się to odróżniało. No i na tej linii generalnie no, podciąga się ta cena. Możemy dodać jeszcze oczywiście wachlarzyk cenowy. Te wachlarze całkiem też fajnie lubi na nie rynek reagować. To by wyglądało tak. O, widzicie, jak pięknie zareagował tutaj przy wachlarzyku, bach i w dół. Czyli tutaj jest ten wachlarz tak naprawdę pokazuje tylko szerokość jeszcze tej obrony, tak? Że generalnie już tutaj prawie przebili się przez tą obronę, nie udało się, cena z powrotem cofnęła się do punktu wyjścia. <clears throat> Schodzimy na D1. Schodzimy na D1. Co możemy tutaj jeszcze dodać? No generalnie tutaj mamy jedną opcję, że tak naprawdę walczymy tutaj z tym podwójnym szczytem. I ten podwójny szczyt generalnie tutaj, no to jest jakiś sygnał spadkowy, ale gdyby został wybity i gdyby cena się tutaj przebiła, no to te wzrosty mogą pociągnąć wyżej. Na Hang Seng ja bym tu proponował jeszcze zejść na H4 szybciutko, bo może tutaj coś znajdziemy, coś nam wpadnie w oczy. Coś, co by było takie, o, może, o. No i na pewno również widzimy, jak bardzo mocne jest to miejsce, kiedy dokonujemy tutaj jeszcze jednego dodatkowego mierzenia. <clears throat> O, tego tutaj. Damy temu kolor, proponuję czerwony i gotowe. I widzimy tutaj głębokiego nietoperza, na którego cena między innymi oprócz trójkąta zareagowała, czyli widzimy, jak mocne to jest miejsce.
Ach. I ten głęboki nietoperz, no jakoś powstrzymał oprócz trójkąta właśnie tutaj to miejsce. Tak to wyglądało. Co będzie dalej? Co będzie dalej? Jak to rozgryźć? No, ja proponuję, no jeżeli mamy shortować, to jak najbliżej tego prostokąta z D1, tak, czyli tutaj. Jeżeli natomiast nie kupią tych shortów, no to grać na wybicie z tego trójkąta, tak? Będziemy to obserwować, zobaczymy, jak to się w poniedziałek otworzy. Na razie na koniec sesji widać, że ktoś jeszcze coś tak dokupił. Czy faktycznie tak będzie, czy też będą grać shorty. No, gdyby były shorty, to tutaj jest całkiem fajnie dużo miejsca, żeby spadało, tak? Więc całkiem mogłoby być przyjemnie dla niedźwiedzi. Z drugiej strony tutaj też jest całkiem sporo miejsca, żeby rosło, tak? Co najmniej dotąd, tak? Więc przestrzeni jest dużo zarówno dla jednych, jak i dla drugich. Byle odgadnąć dobry kierunek. Na tą chwilę ja dziękuję za uwagę. Zapraszam do współpracy w programie Premium. Macie codziennie filmy ze mną, macie codziennie kontakt ze mną oraz macie codziennie szablony tego typu, które możecie sobie wgrać na waszą MT4 i widzicie to samo co ja. Jeszcze raz dzięki za uwagę, życzę udanego weekendu, trzymajcie się i cześć!